Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pogoda zamówiona, może być? To super. Robiliśmy co możliwe. Yy, bardzo się cieszę, że jest tutaj nas tak wielu, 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 wiele dzieci, rodzice z nimi. Jest pan burmistrz, również bardzo serdecznie witamy, panie burmistrzu. Yy, cieszymy się, że możemy tworzyć wspólnotę. I chciałbym powiedzieć, że szósty festyn parafialny z błogosławioną dosłownie przed godziną rodziną Ulmów uważam za otwarty. Brawo!
Kochani, dobiega końca nasz koncert, nasz festyn. Najpierw dzięki samemu Bogu za wszystko, co dobre, później dzięki wszystkim, którzy tutaj są, którzy biorą udział w tym koncercie. To był świetny czas, czas pełen miłości, ekspresji, dobra, bycia razem. Dziękujemy błogosławionej rodzinie Ulmów, że nas zainspirowała do tego, by być bohaterem. Wszystkim za wszystko składamy serdeczne Bóg zapłać. Trzymajcie się.
Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który. Wszystko mogę w tym, który. Wszystko mogę w tym, który Jezus umacnia mnie. Jezus.